W lasach Pine Barrens w New Jersey w U S A żyje ponoć istota, która zsyła na ludzi nieszczęścia i pecha. Te lokalne opowieści sięgają głęboko w historię tego stanu. Zapraszam na kolejny odcinek Nocnego Podcastu. Dziś zajmiemy się jednym z najbardziej fascynujących stworzeń w amerykańskim folklorze – Jersey Devil. Czy ta legenda związana z New Jersey jest tylko wymysłem, czy może kryje w sobie ziarno prawdy? Jersey Devil, znany również jako Leeds Devil, to legendarna istota, która rzekomo ma żyć w lasach Pine Barrens. Opisy wyglądu nie są takie same, ale często jest on przedstawiany jako istota przypominająca skrzyżowanie ptaka i jelenia, z długą szyją, skrzydłami i kopytnymi nogami. Legendy głoszą, że Jersey Devil jest potworem przynoszącym pecha i budzi strach w sercach mieszkańców Pine Barrens. Opowieść o Jersey Devil sięga głęboko w historię stanu New Jersey. Według legendy w osiemnastym wieku w Burlington County na południu stanu urodziło się dziecko, które przemieniło się w przerażającą istotę. Według innych wersji dziecko miało być rezultatem zakazanej miłości lub potomkiem kobiety z Pine Barrens, która rzuciła klątwę na swoje nienarodzone maleństwo. Najczęściej diabeł z New Jersey jest opisywany jako stworzenie o krótkich górnych kończynach, które zakończone są szponami. Posiada długi ogon i czerwone oczy. Znakiem rozpoznawczym jest krzyk, który wydaje, bardzo podobny do ludzkiego. Tej istocie towarzyszy czasami bezgłowy pirat, duch kobiety, a nawet wilkołak. W ciągu wielu lat doniesienia o spotkaniach z Jersey Devil wywoływały panikę i strach wśród mieszkańców. Ludzie twierdzili, że widzieli go atakującego zwierzęta, przelatującego nad domami lub wydającego przeraźliwe dźwięki w nocy. Ta legenda zainspirowała wiele dzieł kultury popularnej, w tym książki, filmy, gry wideo i piosenki, co sprawiło, że Jersey Devil stał się integralną częścią dziedzictwa kulturowego stanu New Jersey. Wiele osób próbowało ustalić tożsamość i pochodzenie Jersey Devil, ale żadne konkretne naukowe dowody na istnienie tej istoty nie zostały znalezione. Wielu badaczy i pasjonatów kryptozoologii prowadziło poszukiwania w Pine Barrens i okolicach, próbując znaleźć ślady tego stworzenia. Czy kiedykolwiek uda się rozwikłać tę zagadkę? Legenda Jersey Devil nadal pozostaje tajemnicą, która ciekawi i budzi strach.
Dziękuję, że wysłuchaliście kolejnego odcinka Nocnego Podcastu. A jeśli macie jeszcze chwilę, zapraszam Was do wysłuchania jednego z moich strasznych opowiadań.